Dlaczego najlepiej ćwiczyć jogę rano? Oczywiście jogę można praktykować zawsze. Mamy różne możliwości, różne plany dnia i jeśli nie da się ćwiczyć rano, ćwiczmy o innych porach. Niemniej, jeśli można, zaleca się ćwiczyć rano. Jest coś takiego jak Brahma muhurta. To czas, który zadziewa się godzinę i trzydzieści sześć minut przed wschodem słońca. A, nie bądźmy tacy zasadniczy. Półtorej godziny przed wschodem słońca. W ogóle nie bądźmy zasadniczy. Przed wschodem słońca. To jest czas kreatywności, czas spokoju, ciszy, kiedy świat jeszcze nie stawia nam wyzwań, jeszcze nikt niczego od nas nie chce. Możemy skupić się na sobie. To czas, kiedy łatwiej o koncentrację i refleksję. Jeszcze nie obudziły się w nas emocje związane z relacjami społecznymi, z zadaniami. Poza tym wschód słońca przynosi pozytywne odczucia i jest piękny. Większość z nas lubi ten moment, kiedy nad horyzontem pojawia się słoneczna tarcza. Zwykle to moment bardzo optymistyczny. Jednym z celów w jodze jest oczyszczanie. Rano jesteśmy jeszcze przed śniadaniem i praca z asanami służy oczyszczeniu. Mówi się też, że asany powodują pobudzenie ognia trawiennego, agni, dzięki czemu śniadanie, które zjemy później, zostanie lepiej przyswojone. No i jeszcze jedno. Wstając rano, pracujesz z dyscypliną, siłą charakteru, a to w jodze też ważne. Mohan w książce Joga dla ciała, oddechu i umysłu podkreśla, że powinniśmy pamiętać o celu naszej praktyki i w zależności od celu ją modyfikować. Tu wchodzi również pora dnia. Poranna praktyka powinna służyć doenergetyzowaniu, powinna pomóc nam ruszyć w codzienne obowiązki. Wieczorna praktyka jogi służy wyciszeniu, uspokojeniu, przygotowaniu do nocy. Więc najprościej. Rano mamy najlepsze warunki do praktyki. Dzięki porannej praktyce możemy przygotować się do czekającego nas dnia. A według Ajurwedy praktyka z pustym żołądkiem sprzyja zdrowiu.